Cześć, witam wszystkich. Przed Wami pierwszy w nowym roku odcinek, no taki pierwszy odcinek po polsku, bo po angielsku już był. Więc chcę Wam tym razem przedstawić w zasadzie gotowy kadłub do Messerschmitta 109. Cóż, zazwyczaj sklejam więcej, ale tym razem było tyle, że tak powiedzmy, detali do niego, no, że sami zobaczycie, jak ostrożnym trzeba być, żeby to wszystko poskładać. Więc otóż patrzcie, relacja przed Wami, zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na nią i życzę miłego oglądania. Dzisiaj będzie jeden z tych krótszych odcinków. Nie było może to tak w sensie kolejnych następujących po sobie czynności dużo pracy, ale jest to bardzo ważny etap, żeby ten kadłub mógł być ostatecznie dobrze wyglądającym. Jak zapewne domyśliliście się, tutaj mamy nanoszenie podkładu. Najpierw tego Black Base na karabiny maszynowe, później Finishing Surfacer 1500 Black na wszystko pozostałe. I jak też również zapewne domyślacie się, wszystko zostało pomalowane odpowiednio tutaj tym RLM 02, a karabiny maszynowe tym kolorem od Mr. Hobby, ładnym, bardzo ciekawym 214 Dark Iron. I tutaj zamocowałem elementy łoża silnika. Te dwa boczne, które trzymają silnik na miejscu, na którym on jest zawieszony. Z tym, że tutaj, jak widzicie, skleiłem już te dwa elementy, z tym, że nie jest to chyba do końca dobry pomysł i chyba lepiej zrobić to, kiedy silnik znajdzie się już na swoim miejscu w kadłubie. Ale cóż, i tak się jakoś udało.
Później przeprowadziłem całość następująco. Tutaj, jak widzicie, wkleiłem kokpit, no kokpit, znaczy siedzisko pilota, całą tą centralną część. Potem silnik, no i właśnie dopiero na końcu przykleiłem elementy łoża, a także kółko ogonowe. Tutaj Was uczulam, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, żeby je wkleić na tym etapie, bo potem jest to niemożliwe. Nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale też jakoś nie jest tutaj jakoś wielkim to problemem. Może po prostu wzorowano się na IBG Models i tym, że płoza ogonowa tam już jest na swoim miejscu przez montaż prawie całej konstrukcji. No dobrze, na razie żarty na bok. Tutaj, jak widzicie, po prostu złożyłem kadłub, złożyłem dwie połówki. No i to po prostu pasuje do siebie absolutnie idealnie, bez najmniejszych problemów. Biorąc jeszcze pod uwagę, że tej szczeliny, jak wiemy, się nie szpachluje. To w ogóle jest świetnie. Prawie tam nic nie trzeba szpachlować. Zdecydowałem się jeszcze dołożyć usterzenie, konkretnie płaszczyzny sterowe. W tym przypadku statecznik pionowy otrzymał ster kierunku. No i tutaj jeszcze stateczniki poziome ze sterami wysokości. To jest tyle na ten tydzień. Mam nadzieję, że w przyszłym uda się mocniej popracować przy płatowcu, no ale tutaj, jak wiemy, mieliśmy święto w środku tygodnia, no i świętowałem wtedy. A tutaj już macie zdjęcia. Tak oto wygląda model, może z tymi wszystkimi dodatkowymi częściami. Tutaj takie trochę przedstawienie kokpitu, wgląd w kokpit. No i cóż, jestem jak najbardziej nadal zachwycony tym, jak ten model się składa i tym, jakie on ma, że się tak wyrażę, możliwości. No dobrze, to teraz już oglądajcie zdjęcia. Tradycyjnie wam to mówię zawsze. No a potem oczywiście jeszcze będzie moje podsumowanie odcinka.
I w tym odcinku to jest tyle. Bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje i wszystkie komentarze. Bardzo Wam za to jestem wdzięczny. I od razu Wam mówię, że w przyszłym tygodniu pewnie, jak wszystko dobrze pójdzie, będziemy składać dalej płatowiec. No i może uda się go doprowadzić do takiego stanu, że będzie można zacząć malować. No zobaczymy. No i cóż, skoro pierwszy odcinek w nowym roku, no to szczęśliwego nowego roku. W zeszłym roku nie powiedziałem tego w pierwszym odcinku i powiedziałem to tylko i wyłącznie w ostatnim, w poprzednim roku. Jakoś mnie to chyba męczyło, ale chyba nie cały rok. <laughs> No dobrze. Dzięki, trzymajcie się, cześć.